Cześć wszystkim, będę omawiał y, kolejny temat, y, dokładniej przemieszczenia. Będziemy tutaj stosowali metodę Clebscha. Mm, to zadanie, które Wam pokażę, treść tego zadania brzmi tak, żeby dla belki jak na rysunku, czyli tu jest ten nasz rysunek, troszkę taki nieszczęśliwy, y, wyznaczyć ugięcie w punkcie C, punkt C jest tutaj, oraz kąt ugięcia w podporze A, czyli to jest A, to jest ten kąt ugięcia. No to bierzmy się do roboty, tak? Ja już sobie tutaj wszystko napisałem, bo to było dużo pisania, więc nie chciałem po prostu, żeby filmik się robił długi z tego powodu. Mm, tu mam długości, tak, że od A do B jest dwa L, od B do C jest L. Mam siłę P, mam moment M, on też był podany, to, to, to są w ogóle nasze dane, yy, czyli mamy podane P, L i E I. E I będę wyjaśniał jeszcze za chwilę, co to jest. Mm, mamy reakcje takie jak R A X, Y A, mamy Y B. Nazwałem je Y A, Y B, bo po prostu takie tak nazywa, zawsze jakoś, zawsze we wszystkich jakichś tam ćwiczeniach zawsze było, że to jest R A Y, R A X i tak dalej, i tak dalej, ale przy stosowaniu tej metody Clebscha, przy tym zginaniu, te reakcje nazywamy Y A, Y B. Tak robimy na ćwiczeniach, więc po prostu tego chciałbym się po prostu trzymać tutaj, pokazując wam ten filmik. Mm, więc po prostu, no, co tu można powiedzieć? Jedziemy dalej. Ja sobie, czy tak, najpierw w ogóle co musimy zrobić? Najpierw musimy wyznaczyć reakcję. Ja tę reakcję już sobie wyznaczyłem. Mm, dokładnie tutaj, tak, Y A i Y B. Ja już sobie je policzyłem, bo nie chciałem tutaj, prawda, ale normalnie wyliczam je tak jak zawsze, po prostu rozpisuję ten cały układ i tak dalej. Ale są wyznaczone Y A równe trzy drugie P, Y B równe minus jedna druga P, więc sobie na wykresie to tak skreśliłem. No i narysowałem tą strzałkę w drugą stronę i napisałem, że dla takiego Y B jest tutaj równe jedna druga P. Tutaj dwa razy napisałem, to, to jest to. Ok, mamy teraz i sobie ustaliłem potem przedziały. Przedziały te x jeden, x dwa. x jeden to jest od zera do dwóch L, x dwa jest od dwóch L do trzech L. Tutaj tak. W taki sposób to sobie ustaliłem. No to teraz idziemy tu i tu jest ten taki podstawowy wzorek, który liczymy, tak? Jakby do którego się stosujemy w ogóle w czymś takim. E I, jeśli nie wiecie co to jest, jest to sztywność na zginanie, a W zero jest nasze to przemieszczenie.
No a M od X to są po prostu momenty. I teraz mamy tak, E I i W, tu mamy, widzicie, jaki, yy, tu mamy taki podwójny ten, taki, to nie jest cudzysłów, yy, to oznacza, że po prostu mamy jakby tutaj podwójną pochodną, tak, że to jest jakby to nasze podstawowe, to jest pochodna jedna, to jest pochodna, już kolejna pochodna tej pochodnej. No, zapisujemy to po prostu w ten sposób, zamiast tam używania całek, tak. Chodzi o to, że będziemy jednak później odejmować tą kreseczkę, czyli znaczy, że będziemy po prostu całkować to całe. I na początku piszemy właśnie to sobie, tutaj, takie coś. I do, pod to wpisujemy tutaj nasz podstawowy yy, wzorek. Podstawowy wzorek, czyli po prostu piszemy te wszystkie, jak widzicie, jak u góry, momenty. Czyli momenty i teraz momenty widzicie, jak wpisujemy troszeczkę inaczej niż jak robiliśmy wcześniej. A mianowicie tak. Jedynka ta tutaj oznacza, że to są momenty w przedziale x jeden. I jedyny moment w przedziale x jeden tutaj to mam to, to Y A, tak? Y A działa do góry, tutaj w prawo jest to ramię, jest to x razy x jeden, tak? I dalej, wszystko, znak się zgadza. Jest to Y A razy x jeden, jest to mój moment tutaj. Ale teraz jak robimy dla dwójki, którą mamy tutaj zamieszczoną, nie piszemy znowu tej dwójki, w tej dwójce już nie piszemy znowu tego Y A, nie zawieramy go, bo on jest tutaj już wpisany. To jest wszystko jakby jeden cały taki ten układ, więc jego nie piszemy drugi raz tego, tylko już omijamy to i piszemy teraz tylko to, co mamy w tym x dwa. A w tym x dwa mamy jeszcze siłę Y B, tą tutaj, czyli to jest Y B razy x dwa minus dwa L, no to to jest to nasze ramię, tak, czyli ja sobie tutaj przybliżę Y B, to działa na tej wysokości, tak, czyli to, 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 to ta odległość będzie właśnie minus dwa L, po prostu x dwa minus dwa L. I minus, i teraz właśnie jest coś takiego, to jest y, minus m x dwa minus dwa L do zerowej. No właśnie jest to taka specjalna y, hmm, jakby zasada, którą stosujemy w, właśnie w tym, w tej metodzie Clebscha, tak? To chodzi o to, że w przypadku, kiedy mamy ten moment właśnie skupiony, tak jak tutaj, należy do równania tego momentu, do tych momentów gnących prowadzić współrzędną, yy, współrzędną położenia tego, tak? Czyli nasze położenie momentu jest x dwa minus dwa L. No sprawdzamy. M, jak tutaj mamy, no to jest na odległości dwa L, tylko że w, jeśli chodzi o yy, musimy uwzględnić też to x dwa, tak? Czyli mamy x dwa minus dwa L i to nam da dokładnie to położenie tego y, naszego momentu. Czyli jest to właśnie, są to współrzędne tego momentu razy ten moment i tylko te współrzędne są podniesione do potęgi zerowej. Dlaczego są podniesione?
No bo nie możemy sobie tak po prostu takiego czegoś dodać, tak? On no, powiedział, dobra, dodam sobie te współrzędne, no ale nie mogę tak sobie po prostu tak znikąd takiego czegoś dać do równania, no co to za równanie? Dlatego uznał, że da sobie to do zerowej i to mu wtedy wyjdzie jedynka, tak? Więc no co, może sobie przemnożyć przez jeden. Jeden jest neutralny, nie ma żadnego wpływu na nasza, na nasze jakby zadanie, tak? Oczywiście on później troszeczkę tak oszukuje, bo robi całkowanie i to już nie jest jedynka po, po, po całkowaniu, ale jak widać może takie, takiego czegoś sobie użyć, dlatego wszędzie, gdzie mamy taki moment, yy, właśnie, że mamy sam m, to nie wpisujemy wtedy, że minus m, tylko jeszcze dopisujemy te współrzędne tego m, do, podniesione do potęgi zerowej, tak? Jeśli mielibyśmy gdzieś w tym pierwszym przedziale, to by tam było na przykład m razy, prawda, x jeden i tam x jeden podniesione do potęgi po prostu zerowej i tak dalej, i tak dalej. Mm. I to jest nasz podstawowy wzorek, tak? Czyli po prostu ustaliliśmy sobie te momenty, jakie mamy tutaj w tych przedziałach. No i teraz kolejną częścią zadania jest po prostu dwa razy scałkowanie tego wszystkiego. Za pierwszym razem całkujemy i widzimy, że... No już mogę nawet przybliżyć do tego. Za pierwszym razem całkujemy i widzimy, że mamy coś takiego, że to jest... Dochodzi nam C, no bo to wiadomo, C, prawda, stała. I teraz mamy plus Y A dalej, tylko razy x jeden kwadrat przez dwa, tak? Bo no wiadomo, scałkowaliśmy to takie, to, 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 to co mamy tu, scałkowaliśmy. No to to znamy z zasady, jak działają całki. Minus Y B i teraz mamy tutaj tą wartość do kwadratu przez dwa, czyli tutaj też wiadomo, o co chodzi, tak, też scałkowaliśmy minus, no i tutaj mieliśmy zero, więc yy, wiadomo, ta całka będzie tutaj po prostu podniesiona do jeden przez jeden, no to to nie ma znaczenia. Dlatego nie piszemy tylko tak w ten sposób. No i potem jeszcze raz musimy całkować, no to znowu całkujemy. No i teraz mamy D plus, teraz mamy C razy X, no bo jak jakąś stałą sobie scałkujemy, no to nam wyjdzie jeszcze, to wyjdzie nam ta stała razy X po prostu, prawda? Więc mamy C razy X plus Y A razy i znowu mamy, że podnosimy tą potęgę o jeden i w dole, na dole razy, razy trzy, tak? Czyli tutaj znowu te podstawowe całki, minus Y B, tutaj znowu do trzeciej przez sześć, czyli też tutaj to scałkowaliśmy, minus i tutaj też będzie kolejna całka i tym razem tutaj kwadrat przez dwa, tak? To wszystkie one, te całki się tak powtarzają, później za kolejnym razem na przykład byłoby x jeden do czwartej przez dwadzieścia cztery i tak dalej. No to musicie sobie, jak nie, jak nie kojarzycie tych podstawowych całek, to sobie musicie podejrzeć jakoś tam do wcześniejszych materiałów.
I teraz to, co tutaj mamy, to są warunki brzegowe. One są dość istotne, należy je ustalić. W tym przypadku jest to W A i W B. Jak widzicie, tabelka będzie się wyginała pomiędzy podporą A i podporą B. I teraz mm, w tym punkcie A, no to mamy to, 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 to ugięcie, tak? To znaczy to przemieszczenie, przepraszam, to W jest równe tutaj, więc to W będzie dla x równego zero. W A to A tutaj jest dla x równego zero. No tak rozumiemy, ta, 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 ta odległość jest po prostu równa zero. Zaraz pokażę na drugim przykładzie, to może zrozumiecie. W B, czyli właśnie tutaj w tym punkcie B, jest to równe W dla x równego dwa L. No bo tutaj ta odległość na, na osi x jest równa dwa L, tak, aż do punktu B. Więc W B się znajduje w W B się znajduje po prostu w tym W X równemu dwa L. I to też jest równe zero ogólnie, bo o to chodzi w tych warunkach brzegowych, że tam jest równe zero, tak? Widzimy, że tutaj tabelkę tu i tu ona jest w tym swoim punkcie po prostu. O to w tym chodzi, tak? Że ona tutaj będzie, jest na swoim miejscu i tu jest na swoim miejscu, tak można to powiedzieć. I teraz co tutaj napisałem? Tutaj się stosuje do tego pierwszego warunku brzegowego. To powinienem jeszcze napisać, że to jeszcze raz napisać ten pierwszy warunek brzegowy. No, I on się odnosi, W A, nasze A, jest tylko w tym pierwszym przedziale, prawda? On się znajduje w tym pierwszym przedziale. Więc jeśli się znajduje w pierwszym przedziale, to stosujemy tylko tą pierwszą część tego wzorku, czyli tą. Jak widzicie, napisałem, tylko że tutaj napisałem C razy x plus d plus y razy zero. Razy zero, ponieważ pod x jeden postawiłem sobie już zero, tak? Oczywiście tutaj też powinienem podstawić. To jest mój błąd. Tutaj też napisałem, napisać razy zero, bo tutaj po ten x, co był przy C X-ie, też jest razy zero, no i ten x tutaj jest też zero. Więc z tego nam wychodzi ostatecznie, że d jest równe zero. Ja to piszę sobie ten wzorek jeszcze raz, tylko już z zachowaniem tego, że d jest równe zero. I teraz dzięki temu, że coś takiego zrobiłem, mogę użyć drugiego warunku brzegowego. Tym razem postawiam pod W i x równe dwa L, ale teraz zobaczymy, że W x równe dwa L już się mieści w drugim przedziale, więc tutaj będziemy dla tego drugiego warunku brzegowego już wszystko brali pod uwagę. No ale tutaj nam wyjdzie zero, tu nam wyjdzie zero, prawda? Więc y, jedynie tylko tutaj nam wyjdzie coś innego, bo pod x jeden jak postawimy. Dlatego też, wracając tu, Widzimy, że znowu postawiliśmy tak naprawdę po, pod ten wzorek, co tutaj mamy, czyli C razy dwa L, D już nie mamy, bo jest równe zero, plus Y A razy x do trzeciej, czyli znowu dwa L do trzeciej przez sześć, równe zero. No ja tam już wyliczyłem i to wychodzi po przekształceniu, że C jest równe minus Y A dwie trzecie L do kwadrat. I po podstawieniu Y A, bo Y A wyliczyłem na samym początku, że to jest trzy drugie P, wychodzi nam, że C jest równe minus P L kwadrat. Czyli dzięki takiemu tym zrobieniu tym dwóm warunków i oczywiście podstawieniu, tak, czyli pierwszego podstawiam sobie pod pierwszy, oczywiście to patrzę z wykresu, czyli się mieści w sensie W A, W A, ten punkt A jest tylko w pierwszym przedziale, punkt B już jest w drugim, tak, więc dla punktu pierwszego bierzemy tylko pierwszy przedział, a dla punktu tego B już drugiego bierzemy ten pierwszy i drugi, tą całość. Ale po ustaleniu tych warunków brzegowych, prawda, dzięki temu byliśmy w stanie po prostu wyliczyć, jakie mamy, ile jest równe D i ile jest równe C. Dzięki temu teraz jeszcze raz te dwa tutaj, yy, te równania piszę, to sobie, piszę sobie, znaczy tak naprawdę nie dwa, tylko to, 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 to równanko piszę sobie jeszcze raz tutaj. Tylko tym razem pod yy, C, co mam tu, podstawiam sobie już to C to. I dzięki temu wychodzi mi coś takiego. Tak, czyli tutaj ta, to się nie zmienia, ta, tylko się zmieniło to, że pod C podstawiłem to. No i teraz jeszcze raz robię y, całkowanie w kolejnym i wychodzi mi takie coś. Czyli to tak też przypomnę, tak jak było wcześniej, tylko nam się zmieniło tutaj przy tym P L kwadrat, że jest jeszcze razy x jeden. No i teraz mając coś takiego, już możemy przejść praktycznie do końca zadania. Jak widzicie, zostały nam dwie linijki. Dwie linijki nam zostały. I w tych linijkach o co chodzi? To jest kąt ugięcia. Kąt ugięcia mierzymy w ten sposób, że po prostu używam tego wzorku. Tutaj piszę, że to nasze to, to, to przemieszczenie dla x równego zero, bo to w tym miejscu mamy ten, chodzi o to, że nam w tym miejscu mamy to ugięcie, czyli dla takiego x-a, no i jest równe i podstawiamy po prostu pod x zero i wychodzi, tak? Tym razem nam wyjdzie coś, wychodzi nam, że to jest minus P L kwadrat przez E I. Pytacie się, skąd się wzięło to E I, tak? Możecie mieć takie pytanie. No, nie można zapomnieć, że tutaj jest razy tak naprawdę znak, tak? To jest E I razy W prim od X, no, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Bo to E I to też jest dana, jak na początku było podane tam, że to jest dana, to jest ta nasza sztywność na zginanie. No też jakieś tam ma wartość, tak? Czyli to jest jeden przez E I, tutaj to, czyli po napisaniu, że to jest minus P L kwadrat przez E I. I to jest nasz kąt. I to już jeśli się pytali o kąt na przykład ugięcia, żeby wyliczyć, to w tym momencie już jest rozwiązane. No i tutaj jeszcze mam na przykład w tym zadaniu, tak jak czytałem wam to, tą treść, że jeszcze trzeba było wyznaczyć właśnie to, ten, to, to przemieszczenie w punkcie yy, Przepraszam, to ugięcie w punkcie C, tak? To jest nasze W C. I W C to piszemy, że to jest W X równe trzy L. Czemu W X równe trzy L? No bo ten punkcik C, jak widzicie tutaj w lewym górnym rogu, on jest dla L już tutaj na samym końcu, czyli dla trzy L. Dlatego też podstawiamy tutaj trzy L. No i po postawieniu trzy L po prostu najprostsza matematyka, odejmowanie, mnożenie i tak dalej, i tak dalej. No i wychodzi nam taki wzorek. Aha, tylko oczywiście to już, to tutaj musimy postawić pod ten drugi, tak? Czyli mm, mogę napisać, że to jest jeden, jeden, dwa, dwa. Kąt ugięcia podstawiam pod ten wzorek, pierwszy, jedynka z jedynką łączymy. Ale ten drugi wzorek, ten tutaj, pod ten wzorek podstawiamy to W C nasze. I nam wychodzi właśnie coś takiego. I w tym momencie już mamy rozwiązane całe zadanie z metody Clebscha, która no nie wygląda przyjemnie, a tak naprawdę nie, nie jest niczym strasznym. Cho-, czyli jakby tak, żeby podsumować to jakoś, bo to straszny taki się zrobił tutaj bałagan. Mamy ten podstawowy wzorek, tak? Potem, czyli ogólnie rozwiązujemy, rozwiązujemy belkę w ten sposób, że tylko wyznaczamy reakcję sobie. Nie musimy nic więcej robić, nie wyznaczamy sił wewnętrznych i tak dalej, i tak dalej. Ustaliliśmy sobie reakcję, ja sobie tą reakcję jeszcze napisałem tutaj w tą drugą stronę, żeby się później tam nie pomylić. Ustalamy sobie te przedziały x jeden, x dwa albo x trzy, jeśli jest więcej. I teraz co robimy po ustaleniu przedziałów? No piszemy sobie tutaj te, te, te momenty dla tego pierwszego wzorku, tak? Czyli piszemy po prostu te momenty, tylko musimy pamiętać właśnie, że przy tych momentach, żeby nie pisać dwa razy na przykład Y A razy x jeden, a później w tym drugim przedziale Y A razy x dwa. Bo to nie jest w taki sposób. Jak tutaj już mamy to ujęte, no to tego już tutaj nie ujmujemy. Ogólnie ja nie powinienem pisać tych x jeden i x dwa, powinienem pisać samo x, ponieważ tutaj mam już te kreski, że to się odnosi, będzie później odnosiło dla jedynki, to dla dwójki, tak? Nie powinienem wstawiać tych, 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 tych indeksów, ale już tak robię, tak się nauczyłem niestety. Mm. Ale to nie jest żaden jakiś wielki błąd. Tak czy siak, mamy, czyli mamy coś takiego, robimy ten podstawowy wzór i musimy pamiętać właśnie o tych kilku zasadach, tak? Czyli, znaczy no kilku, jedną, praktycznie dwóch chyba. Jedną z nich jest to, że właśnie mając ten moment tutaj, taki jakiś ustalony, na przykład jak mamy tu na tym wykresie po lewej stronie, że to M było już ustalone, no to dodajemy jeszcze do niego, że te współrzędne, w tym przypadku jest to x dwa minus dwa l i musimy je podnieść koniecznie do potęgi zerowej, żeby wyszło, że to jest jedynka, tak? I ona nie ma wpływu na nasze zadanie. Jest jeszcze jedna zasada, której to akurat nie ująłem w tym zadaniu, ale powiedzmy, jeśli w pierwszym tutaj tym punkcie miałbym jakiś obciążenie, bo na przykład jeśli mielibyśmy obciążenie stałe gdzieś i powiedzmy, że w tym pierwszym punkcie by nam było to obciążenie stałe, że to jest tam Q razy tam x jeden, nie wiem, cokolwiek, Minus Q razy x jeden, to w drugim punkcie, tutaj w tym drugim musimy to dodać. To musimy je równoważyć. Tak, yy, tak po prostu działa to. Taka jest konieczna zasada i tak trzeba robić. Czyli jeśli w pierwszym punkcie nam się pojawi coś takiego, to w drugim musimy po prostu tą, tą belkę, to stałe obciążenie, musimy je koniecznie zrównoważyć. Ale to tylko takie coś dodajemy, to jest taka dość prosta zasada, nic wielkiego. I później już normalnie całkujemy, tak jak cały czas, tak? Czyli później właśnie robimy całeczkę i pamiętamy, żeby dopisać to C. A później raz, jeszcze raz robimy całeczkę, pamiętamy, żeby dopisać D plus C i C razy X to jest. To nie jest indeks, to jest C razy X. I, no i reszta tam teraz całkowana. No to po zrobieniu tych podwójnej całeczki pamiętamy, że robimy warunki brzegowe. Warunki brzegowe robimy od tych punktów, gdzie mamy tu, gdzie nam się belka będzie uginać. No i podstawiamy tutaj te wartości, że to będzie jedna jest dla x równego zero, drugie jest, wychodzi nam dla x równego dwa l. I dla jednego i dla drugiego muszą być równe zero. Podstawiamy, pamiętamy tylko, żeby podstawiać na przykład tak dla pierwszego, to tylko pod pierwszy wzorek, bo tam się mieści, a drugi no to już dla całości, bo się mieści w tym drugim punkcie, więc uwzględniamy całość. Tak, czyli robimy później te warunki brzegowe, pamiętamy, dzięki temu jesteśmy po prostu usta- w stanie ustalić te stałe D i C. Po ustaleniu stałej C jesteśmy w stanie wrócić wtedy do tego tutaj wzorku, co mam zaznaczonego tą klamrą, bo tu mamy stałą C. I podstawiając tą stałą C, no to już się pozbywamy, tak, tej, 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 tej stałej, takiej no niewiadomej. Dzięki temu mamy coś takiego i to całkujemy jeszcze raz. I potem po prostu, tak naprawdę, jeśli pytają was na przykład tylko o, o to ugięcie w punkcie C albo coś w tym stylu, to wtedy nie musicie, yy, nie musicie tutaj robić tego, tylko robicie tutaj to W C samo, tak? No, ale jeśli pytają się też o kąt ugięcia, no to oczywiście musimy użyć wtedy tego wzorku też, yy, tego pierwszego tutaj. No ale, no i to wszystko, no. Czyli ogólnie dużo, dużo całkowania, ale nie ma w tym wzorze jakiejś, w tej metodzie Clebscha jakiejś wielkiej filozofii i łatwo jest się w tym połapać. Musi, możecie, możecie sobie zrobić jakieś tam, jak macie jakieś zadanko, to możecie sobie zrobić i jestem pewien, że na pewno dzięki temu załapiecie już wszystko, co z tym trzeba. No i to na tyle na razie. Dziękuję wam wszystkim za współpracę i życzę powodzenia na jakimś egzaminie.